Choć Waldemar Gilas wzbudzał wśród widzów dziesiątej edycji „Rolnik szuka żony” sporo kontrowersji, to dziś cieszy się się ogromnym zainteresowaniem w sieci. Ostatnio rolnik w swoich mediach społecznościowych pochwalił się efektami swojej najnowszej metamorfozy. Jak teraz wygląda? Waldemar z Rolnika zafundował sobie sporą metamorfozę. Waldemar Gilas to osoba, której z pewnością nie trzeba przedstawiać widzom dziesięciu edycji programu „Rolnik szuka żony”. czterdzieści jeden latek zgłosił się do show T V P, chociaż zdaniem wielu widzów tak naprawdę nie szukał miłości, a rozgłosu. Sam jednak temu stanowczo zaprzeczał. Kobietą, która szczególnie wpadła mu w oko, była trzydziestoletnia Ewa Kryza. Rolnik nie mógł od niej oderwać wzroku, ale jednocześnie miał też wiele wątpliwości, nie do końca był przekonany, czy piękna wokalistka odnalazłaby się na gospodarstwie. Finalnie ich relacja zakończyła się dość brzydką i niepotrzebną kłótnią w finale Rolnika, gdzie Waldek przy okazji oświadczył, że zaczął spotykać się ze swoją inną kandydatką, Dorotą, z którą niedługo przywita na świecie ich pierwsze wspólne dziecko. Choć osoba Waldka wzbudzała sporo kontrowersji wśród widzów „Rolnik szuka żony”, to jednocześnie cieszy się także sporą grupą sympatyków, którzy bacznie śledzą jego losy po programie. Na jednej z ostatnich relacji live na Instagramie Rolnika, internauci zwrócili uwagę na jego odmieniony wygląd, a konkretniej jego nową fryzurę. Na odpowiedź Waldemara nie trzeba było długo czekać. Szybko przyznał, że w ostatnim czasie odwiedził fryzjera i postanowił zmienić swoje dotychczasowe uczesanie. Tak, byłem u fryzjera i zmieniłem uczesanie, przyznał z dumą Waldemar. Jak wam się podoba w nowym wydaniu?